Sezon urlopowy zbliża się wielkimi krokami. No i jak zwykle o tej porze dostaję zapytania, co takiego można jeść na urlopie, będąc na diecie mięsożercy. Dlatego dzisiaj będziemy gotować. Pokażę Ci, jak samemu w domu możesz sobie przyrządzić taką ala konserwę turystyczną w słoiku, którą później właśnie na takie różne wypady możesz ze sobą zabrać. Natomiast zanim do tego przejdę, chciałabym dodać jeszcze kilka zdań do mojego ostatniego filmu dotyczącego kawy, ponieważ zauważyłam, że pojawiło się sporo kontrowersji. I teraz, jeśli jesteś osobą, która tą kawę pije cały czas, to warto byłoby zapoznać się z różnego rodzaju badaniami dotyczące, dotyczącymi picia kawy. I mam tu na myśli nie tylko badania, które potwierdzają to, co chcesz przeczytać, czy to, co chcesz usłyszeć, czyli to, że kawa jest dobra. Notabene zawsze warto sprawdzić, kto takie badania sponsoruje, ale także właśnie poznać tą drugą, ciemną stronę kawy, którą przedstawiłam w filmie i wtedy świadomie podjąć decyzję. Kofeina działa uzależniająco i, i to jest fakt, niezaprzeczalny fakt. Natomiast według mnie im mniej masz w życiu uzależnień, tym żyje ci się lepiej i tym jesteś bardziej wolnym człowiekiem. Jeśli chodzi o samo uzależnienie, oczywiście to, to nie jest temat na ten film, natomiast przedstawię Ci tylko definicję, którą podaje Andrew Huberman w swoich podcastach. Więc według niego uzależnienie jest to stopniowe ograniczanie substancji, czy rzeczy, czy osób, bo od osób również się można uzależnić, które sprawiają Ci przyjemność. Myślę, że ważne jest także to, jak dużo jesteś w stanie zrobić, czy poświęcić dla danej właśnie rzeczy, osoby czy substancji. Także zakładam, że jesteś osobą dorosłą, odpowiedzialną, świadomą i że podejmiesz właściwą dla siebie decyzję, ponieważ ja absolutnie nikomu nie narzucam, czy tą kawę pić, czy tej kawy nie pić. Uważam, że najważniejsze jest to, abyś tą decyzję podjął sam, żebyś tą decyzję podjął sam zgodnie ze sobą. Niemniej jednak chciałam bardzo, ale to bardzo serdecznie pogratulować wszystkim osobom, którym udało się z tej kawy zrezygnować. Także naprawdę serdeczne gratulacje dla Was wszystkich, bo sama wiem po sobie, że jest to dosyć ciężki temat i warto na pewno mieć rękę na pulsie, jeśli chodzi o kawę, ponieważ pamiętam po tym naszym detoksie to miałam taki czas, kiedy do tej kawy wróciłam i ta pierwsza kawa rzeczywiście mi totalnie nie smakowała. Druga kawa była już lepsza i nagle po tygodniu okazało się, że praktycznie tą kawę piję już codziennie. Więc to był taki moment, w którym w mojej głowie zapaliła się czerwona lampka i jednak stwierdziłam, że nie, absolutnie nie ma po co do tej kawy wracać.
Także na pewno miej rękę na pulsie, bo uważam, że jeśli raz na jakiś czas po tą kawę sięgniesz, to absolutnie się nic nie stanie. Natomiast ważne jest to, żeby kawa nie towarzyszyła Ci w życiu codziennym. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp do mojego filmu. I teraz zabieram Cię do mojej kuchni, gdzie będziemy przyrządzać konserwę turystyczną. Zapraszam. I teraz co będziemy potrzebować do naszej konserwy turystycznej? Więc tak, jest tutaj golonka, ta golonka waży około kilograma, zaraz będziemy ją filetować. Jest tutaj karkówka, karkówka też waży około kilograma, będziemy to zaraz też kroić wszystko, żeby nam weszło do maszynki. I jeszcze boczek, tego boczku jest tutaj pół kilo, ja ten boczek sobie już pokroiłam, żeby tutaj było mniej roboty. No i teraz zaczniemy od wyfiletowania naszej golonki.
To my knees, to my knees. When you've had enough and feel like giving up, just call on me, call on me.
Najpierw będziemy ściągali skórę,
Please don't ever,
dlatego że tą skórę będziemy później zaparzać jeszcze, zanim ją będziemy mieli przez maszynkę.
so please don't ever, ever change, ever change. I'm always paranoid you're gonna change, or you get sick away.
Ok, i mamy naszą skórę. Ja tą skórę zawsze zaparzam, dlatego że kiedyś próbowałam przepuścić przez maszynkę boczek ze skórą i ta skóra nie była sparzona i niestety złamał mi się nóż, także dlatego tą skórę zaparzam.
When things are way, I'm anyway. Forget the
Więc tu mamy naszą skórę, która idzie zaraz do zaparzania.
just like the years of scarred
I filetujemy do końca naszą golonkę.
hardly taste. Well, depends how long this party takes. Well, that depends how long this party takes. Just like the years of scarred our face. We drink and take and hardly taste. Well, depends how long this party takes.
I teraz mamy już wyfiletowaną golonkę, także tą kość odkładamy. Być może ona się przyda, być może nie. Na pewno się przyda. I teraz kroimy golonkę w takie kawałki, aby nam wszystko razem weszło tutaj ładnie do maszynki.
So please don't ever.
Mniej więcej na takie kawałki. Wszystko zależy też od tego, jaki, jakiej wielkości masz otwór w swojej maszynce. Golonka jest już pokrojona, teraz będę kroić karkówkę.
Oczywiście mięso to umieszczam na dwóch różnych talerzykach, dlatego że na innym sitku będę mielić golonkę, a na innym karkówkę. To będzie służyło nam do mielenia karkówki, natomiast to będzie nam służyło do mielenia golonki, dlatego że golonka zawiera dużo tkanki łącznej i, i lepiej, żeby ona była po prostu drobniej zmielona. Dzięki temu też konserwa po pasteryzacji nie będzie twarda.
Cause you pick me up, lift me from the floor up to my knees, to my knees.
I teraz tak, tu mamy naszą golonkę, pokrojoną oczywiście. Tu mamy naszą pokrojoną karkówkę. I ja teraz idę po maszynkę. Maszynka już przygotowana, także założyłam sitko o mniejszych otworach, więc zacznę od mielenia golonki. Golonka już zmielona. Teraz tutaj mam tą zaparzoną skórę. Ta skóra się troszkę zwinęła, jak widzisz. Także ja tą skórę teraz pokroję i także ją przepuszczę przez maszynkę na tych mniejszych oczkach. Skórę, jak widzisz, pokroiłam w takie paseczki, żeby się tutaj łatwiej nam mieliła. Ok, skórę mamy już zmieloną, także teraz zmienię sitko i będziemy mielić karkówkę i będziemy mielić boczek. Sitko zmienione, teraz zaczniemy sobie od karkówki. Karkówka już zmielona, teraz będziemy dalej mielić boczek. I teraz tak wygląda już zmielone, przygotowane mięso. Ja teraz tutaj troszkę uprzątnę tą maszynkę, rozłożę i zaraz do Ciebie wracam i działamy dalej. I teraz tak, ja to mięso przełożyłam sobie do większej miski, dlatego że tutaj jeszcze zaraz będę dodawać przyprawy i będę to też troszkę ugniatać. Jeśli chodzi o przyprawy, to tak, to moje przyprawy to czosnek. Nie mam świeżego, dlatego dam granulowany. Jeśli masz świeży czosnek, to mniej więcej cztery ząbki czosnku na taką porcję mięsa będą w sam raz. I proponuję Ci je przepuścić przez maszynkę, oczywiście na tym sitku o mniejszych oczkach. Niektórzy dodają też gorczycę, niektórzy dodają też kolendrę, także to wszystko zależy od Twoich preferencji smakowych. Ja daję łyżkę czosnku, taką mniej więcej łyżkę czosnku na tą porcję mięsa. Dalej dwie łyżki majeranku, I mniej więcej tyle pieprzu. I oczywiście sól. I teraz tak, jeśli chodzi o wagę tego mięsa, to tak jak powiedziałam, był kilogram karkówki, było pół kilo boczku, golonka natomiast cała ważyła kilogram. Ja tą kość zważyłam i ta kość waży trzysta gramów, czyli golonki było siedemset gramów. Czyli razem mamy dwa kilogramy i dwieście gramów tego mięsa. I ja na tą porcję daję mniej więcej trzydzieści gramów soli. Oczywiście jest to sól zwykła, nie jest to sól peklowana. Natomiast jeśli na przykład wiesz, że Twój urlop będzie przebiegał w wysokich temperaturach i nie masz dostępu do lodówki, to być może dla pewności lepiej byłoby dodać do tej naszej konserwy sól peklowaną. Dodaję jeszcze mniej więcej sto mililitrów bardzo zimnej wody. I teraz to wszystko ładnie sobie wygniatam, wyrabiam. I mniej więcej tak to wygląda. I teraz tak, to mięso najlepiej na przynajmniej na dwadzieścia cztery godziny wstawić do lodówki, żeby gdzieś tam zdążyło się przegryźć tymi przyprawami. No i po tym czasie będziemy wszystko pakować do słoików. I teraz mamy już to nasze mięso, ono dwadzieścia cztery godziny w tej lodówce leżało. Teraz będziemy nakładać mięso do słoików. I teraz tak, jeśli chodzi o słoiki, to wszystko zależy od tego, jak szybko planujesz tą konserwę zjeść. Ja generalnie wybieram takie słoiki, które mają mniej więcej pojemność trzysta mililitrów, także wyglądają one mniej więcej tak. I teraz o co chodzi? Fajnie jakby udało Ci się dostać słoiki, które mają tutaj właśnie równe ścianki, a nie mają tutaj tego wgłębienia. Dlatego, że na przykład możesz też później robić salceson w słoiku, który ja też kiedyś robiłam, czy jakąkolwiek inną konserwę, możesz ją po prostu bez problemu z tego słoika wyjąć. Nie musisz się tutaj o nic wtedy martwić. Także mm, tak wyglądają moje słoiki. Ja w tym, w tym momencie teraz konserwę przekładam do słoików. I teraz jak widzisz, ja tutaj łyżką to mięso ugniatam, żeby pozbyć się nadmiaru powietrza. I teraz ważne jest to, aby do tego, do tych słoików nie nakładać mięsa do samej góry, tylko zostawić mniej więcej tutaj taki mniej więcej centymetrowy odstęp, dlatego że tutaj jeszcze wytopi się tłuszcz i powstanie nam też galaretka. Brzeg słoika przecieram ręcznikiem papierowym.
Następnie słoik zamykam i odkładam taki słoik do pasteryzacji. No i tak aż do wyczerpania mięsa. I teraz tak, z podanej porcji wyszło mi w sumie dziewięć słoików, z czego jeden taki mniejszy. Także to są już przygotowane słoiki do naszej pasteryzacji. I jak ja tą pasteryzację będę przeprowadzać? Więc będę przeprowadzać pasteryzację na sucho, czyli będę te konserwy pasteryzować w piekarniku. Na początku wkładam oczywiście konserwy do zimnego piekarnika. Ja je oczywiście położę na jakiejś ściereczce, żeby gdzieś tam one nie popękały, te słoiki. Czy możesz też to położyć na jakimś papierze do pieczenia. W każdym razie chodzi o to, żeby nie stały bezpośrednio na blaszce. Czyli mm, wkładamy do zimnego piekarnika, nastawiamy na sto sześćdziesiąt pięć stopni na godzinę. Następnie obniżamy temperaturę do stu trzydziestu stopni i pasteryzujemy przez dwie godziny. Jeśli nie masz możliwości pasteryzacji w piekarniku, możesz również standardowo przeprowadzić pasteryzację w garnku z gorącą, wrzącą wodą. I tak przygotowane konserwy wkładam właśnie do zimnego piekarnika, który, przypomnę Ci, nagrzewam do temperatury stu sześćdziesięciu pięciu stopni. Więc jak widzisz, przygotowanie takiej konserwy wcale nie jest trudne, wcale nie jest też czasochłonne. Ja Ci proponuję, abyś zrobił swój własny research, ponieważ na YouTubie jest naprawdę mnóstwo różnego rodzaju materiałów, gdzie możesz znaleźć przepisy właśnie na takie konserwy, czy na jakieś mięso w słoikach. I tak naprawdę jest to banalne w wykonaniu, a dzięki temu, jeśli coś takiego sobie przygotujesz na urlop, to też masz przynajmniej pewność, co takiego w tej konserwie jest. Jeśli chodzi o pasteryzację, to tak jak powiedziałam, ja stosowałam pasteryzację na sucho. Możesz także dla pewności zastosować tak zwaną tyndalizację, czyli jest to taka pasteryzacja wielokrotna, czyli po prostu przeprowadzana przez trzy dni, przez dany okres czasu. I tak jak powiedziałam w filmie, dla pewności, jeśli na przykład jedziesz gdzieś w miejsce, gdzie będzie ciepło i na przykład nie będziesz miał lodówki, albo dostęp do tej lodówki będzie ograniczony, możesz zamiast zwykłej soli dodać chociaż część przynajmniej soli peklującej. Jeśli chodzi o sól peklującą, to o tym też nagrałam film, także odsyłam Cię do tego filmu, w którym mówię na temat szkodliwości czy nieszkodliwości właśnie azotynów i azotanów, które są składnikiem soli peklującej. I teraz pokażę Ci, jak ta nasza konserwa nam wyszła. Oczywiście po schłodzeniu, jak ona wygląda. Więc mam tutaj dwa słoiki, wyglądają one w taki sposób. I jest tutaj oczywiście taka warstwa tłuszczu, jest też galaretka. Jak widzisz, tutaj ta galaretka jest i wygląda ona bardzo fajnie. I teraz pozwolę sobie taki jeden słoik otworzyć i go spróbować.
O, udało się. Tak wygląda. No, pachnie naprawdę niesamowicie. Także teraz będziemy degustować. Jak widzisz, tego tłuszczu nie jest aż tak jakoś mega dużo. On bardziej jest tutaj osadzony na tych ściankach, a nie tutaj w samym środku. Także dla osób, które gdzieś tam tego tłuszczu <laughs> jeszcze się boją, no to nie jest go aż tak dużo. Także pozwolę sobie spróbować, jak ta nasza konserwa nam wyszła. No powiem szczerze, że to jest trzecia konserwa, którą robię według tego przepisu i wydaje mi się, że ta jest chyba najlepsza. Mhm. Naprawdę jest rewelacja. Dobra, nie jem więcej. Możesz też tą konserwę właśnie dzięki temu, że ten słoik ma taki kształt, to możesz ją ładnie sobie tutaj wyjąć ze słoika, położyć na talerzyku, pokroić. Także wygląda to całkiem sympatycznie. I jeśli chodzi o przyprawy, bo tutaj też <laughs> zaraz się pojawią różnego rodzaju kontrowersje, bo przecież przy karniworze to są rośliny. Natomiast przyprawy przy diecie mięsożercy są jak najbardziej dozwolone. Jeśli oczywiście, jeśli jesteś osobą, która chce wprowadzić w remisję swoje różnego rodzaju choroby chroniczne i stosując przyprawy tej remisji nie możesz osiągnąć, to być może warto jednak z tych przypraw zrezygnować. Ja natomiast jestem osobą zdrową, dlatego z tych przypraw korzystam. I na koniec mam dla Ciebie jeszcze taką fajną wskazówkę. Jeśli masz możliwość spożywania swoich posiłków na zewnątrz, to będzie to dla Ciebie na pewno dużo lepsza opcja niż spożywanie tych posiłków w zaciszu domowym. Dlatego że przypominam Ci, im więcej światła słonecznego uda Ci się pozyskać w ciągu dnia, tym będziesz bardziej zabezpieczony przed sztucznym światłem niebieskim po zmroku. No poza tym wiadomo, że światło słoneczne jest niezbędne do tego, aby Twój zegar biologiczny obudzić, aby poinformować Twoje jądra nadskrzyżowaniowe o tym, że rozpoczął się dzień, a jądra nadskrzyżowaniowe dalej wysyłają informacje do Twojego całego organizmu o tym, że rozpoczął się dzień, no i cała machina zaczyna pracować. Poza tym samo słońce także poprawia wrażliwość na insulinę. Ja nie mam takiej możliwości, dlatego że kuchnię mam od wschodu, pokój, w którym mam balkon, jest od zachodu, więc po prostu rano, wtedy kiedy jem śniadanie, otwieram sobie okno na oścież i w tym oknie właśnie, w oknie, jak ja, jak ja to mówię, w moim oknie żywieniowym, dosłownie, rzeczywiście spożywam to śniadanie, od czasu do czasu też w stronę tego słońca zerkając. To by było na tyle. Proponuję Ci wypróbować konserwy i oczywiście daj mi znać w komentarzu, czy Ci ta konserwa smakuje, czy nie, bo mnie ona już tutaj woła, także będę kończyć ten film.
I jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!